Witam Was serdecznie. Dzisiaj szybka lasagna, ale nie taka zwykła lasagna, bo zamiast makaronu będziemy mieli cukinię. Zaczniemy może od przygotowania sosu mięsnego, do którego będziemy potrzebowali mięso mielone, cebulę, czosnek, pasatę pomidorową, sól i pieprz. Potniemy sobie cebulę. Gotowe. Przygotujemy teraz czosnek. Pokroimy go w kosteczkę. I przejdziemy teraz do smażenia. Na patelni podgrzewamy olej. Wkładamy przygotowaną cebulę. Do podsmażonej cebuli dodajemy przygotowany czosnek. I mięso mielone. I smażymy tak przez chwilę. Pod koniec wysmażania mięsa dodamy sól i pieprz. I sól.
I zalejemy pasatą pomidorową. I na takiej średniej mocy palnika pogotujemy to mięsko w tej pasacie tak około 5 minut. I tak przygotowany sos odstawiamy na bok. Kolejnym krokiem przygotowania naszego dania będzie przygotowanie sosu beszamelowego. Będziemy potrzebowali do tego masło. Rozpuszczamy w garnku. Do masełka dodamy mąkę, pszenną mąkę. Wymieszamy masło z mąką. Będziemy dodawać powoli mleko, ciągle mieszając, żeby nie powstały grudki. Na początku i tak będzie nam się wydawało, że robią się grudki, ale z czasem to się rozmiesza. Musi powstać taka jednolita masa.
Mieszamy do zagotowania. No, sos się gotuje. Teraz dodamy sól, pieprz i oczywiście gałkę muszkatołową. Wymieszamy i odstawimy na bok. Pamiętajmy o tym, że jak sos trochę postoi, będzie bardziej gęsty. No i gotowe. Mamy już sos beszamelowy i sos mięsny. Teraz przygotujemy cukinię. Odkroiłam końcówki z cukinii i musimy pokroić ją na takie cienkie, cienkie paseczki. To służy do krojenia sera, ale mi pomoże w pokrojeniu cukinii. Do poskładania naszej lasagne będziemy potrzebowali jeszcze ser i odrobina bazylii. Wszystkie składniki mamy już przygotowane. Sos mięsny, sos beszamelowy, cukinię, ser i bazylię. Przejdziemy teraz do końcowego etapu robienia dania, ale najpierw włączymy sobie piekarnik na 175 stopni, góra-dół, żeby już się nagrzewał. I zaczynamy układać. Pierwsza warstwa to cukinia. Druga warstwa to mięso mielone.
Następna warstwa to ser i sos beszamelowy. Tak jak mówiłam, trochę zgęstniał. Kolejna warstwa cukinia, sól, pieprz i znowu mięso mielone. I teraz ser i sos.
I posypujemy delikatnie bazylią. I do piekarnika na 35 minut w temperaturze 175 stopni. Na dzisiaj to byłoby wszystko. Dziękuję Wam za spędzony czas. Jeżeli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, oglądajcie moje filmiki i zapraszam do usłyszenia. I smacznego.